Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy mieli okazję wyprogramować EGR i DPF w EDC16CP34 w Audi A8. Trzeba w mapie znaleźć histerezę EGR-u, co już mamy zrobione. Znajdziemy instrukcję w internecie, jakąś pomoc w tych adresach i będziemy mogli, że tak powiem, znaleźć sobie adresy tych histerez i tego przełącznika DPF. Tu jedynka to jest włączony, 0 to jest wyłączony. No i można powiedzieć, że mamy DPF i EGR usunięty. Sprawdzimy sobie, czy aby to wszystko się zapisało, ale się zapisało. Możemy zamykać. To już chyba wszystko. Idziemy wgrać i myślę, że będzie po temacie.